Jest z nami asystent trenera Kazimierza Moskala, pan Maciej Musiał. Trenerze, bardzo proszę o komentarz do meczu sparingowego z Hutnikiem Kraków.
No, wymagający mecz, wymagający przeciwnik przede wszystkim, bo pierwsza połowa była dość wyrównana i wydaje mi się, że tutaj wynik był do przerwy sprawiedliwy. Trochę nam się ta gra nie kleiła i nie było takiej płynności, jeśli chodzi o budowanie ataku. W drugiej części meczu ta przewaga po naszej stronie była już bardzo wyraźna i udało się udokumentować bramkami, więc tak jak powiedziałem na początku, trudny sparing, w którym mogliśmy też zobaczyć formę zawodników w troszkę dłuższym czasowym przedziale, bo niektórzy zawodnicy grali dłużej i też pod kątem motorycznym mogliśmy też zobaczyć, w jakim jesteśmy miejscu.
Jeśli chodzi o personalia, można kogoś wyróżnić, czy raczej nie chciałby pan wyróżniać?
No za wcześnie na razie budujemy tą formę, jeszcze mamy 3 tygodnie na to, żeby uzyskać tą optymalną dyspozycję, więc też nie chciałbym za wcześnie kogoś tam chwalić czy krytykować.
Ostatnie trzy mecze zwycięskie, można mieć zastrzeżenia do gry, natomiast co do wyniku trzy zwycięstwa.
Tak powiedziałem, że jeszcze mamy trochę czasu na to, żeby tą optymalną formę złapać. Natomiast cieszy to, że mimo że mecze nie są dalekie od ideału, to wygrywamy, punktujemy w meczach, których no, nie zawsze nam się ta gra nakłada najlepiej, to jednak jesteśmy lepsi od przeciwnika i to też trzeba docenić, bo nie zawsze tak się udaje.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.